Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić test chipsów Pringles i jak możecie już e, ten widzieć w opakowaniu, jest limitowana edycja. Ten z, z ten Niemiec leciała paczka. To nie tak długo, ten jak tak z pięć dni, nie no nie pięć, cztery dni tak leciała, więc sobie sprawdzimy. E, więc otwieram te chipsy. Okay. Czekajcie widzowie. Czekaj. Gdzie? Jak to zrobię? O mój. O Jezu, jak ciężko. Dobra, tak, tak zrobię widzowie. Patrzcie, tak to wygląda od środka. A jaki w ogóle mają smak? Jakaś zupka chyba ostrym sosem. Czy jalapeno? Dobra, spróbujemy. O! Ostre, ostre. Mega ostre. Dobra, jak, jak, dobra, ocenka tych chipsów, no dobre są. Jak ktoś lubi ostre, to coś dla niego. Więc ocenka takie siedem na siedem na dziesięć. Jakby tego nie było, tego ostrego, to by większa była ocenka. Ale na razie taka. Czy kupować? No ja polecam te chipsy, więc pa widzowie. Widzimy się w następnych odcinkach.